Szanowni Państwo, chciałem zapoznać Państwa z protokołem Komisji Skrutacyjnej powołanej do, na pierwszej sesji Rady Miejskiej Jeleniej Góry do przeprowadzenia wyboru przewodniczącego Rady Miejskiej Jeleniej Góry. Komisja w składzie: przewodniczący Rypiński Józef, sekretarz Wójcik Danuta, członek Obas Robert oraz Sajnok Miłosz. Komisja ustaliła następujące wyniki głosowania. W głosowaniu udział, udział wzięło dwudziestu jeden radnych. Głosów ważnych oddano dwadzieścia, głosów nieważnych jeden. Komisja stwierdza, że kandydat, którym był Wrotniewski Leszek, otrzymał następującą ilość głosów. Za jedenaście, przeciw siedem, przy dwóch wstrzymujących się. Bezwzględną większość stanowi jedenaście głosów. Wobec powyższego komisja stwierdza na podstawie oddanych głosów, że radny Wrotniewski Leszek został wybrany na przewodniczącego Rady Miejskiej Jeleniej Góry.
No, ulga z dobrego wyniku, bo wbrew pozorom ten wynik mógł być zupełnie inny. No i przykre, że nie odbyło to się w innej atmosferze, że nie, nie, nie ma, nie ma zgody jakby po tej stronie stołu, po której się znajdowaliśmy. Ja traktuję funkcję przewodniczącego, tak jak już powiedziałem, w tej kadencji i w poprzedniej jako zupełnie usługową i zależy mi tutaj bardziej na spokoju i wy, właściwym wykorzystaniu potencjału biura rady i usprawnieniu pracy rady i to jest moje główne zadanie. Także to jest też jedno z zadań przewodniczącego, prowadzenie obrad i przygotowywanie obrad. Natomiast mówię, ja mniej, mniej mnie interesują funkcje reprezentacyjne. Także skupiam się w tej kadencji na, na tym, co jest najważniejsze dla pracy przewodniczącego.
Panie Przewodniczący, nowo wybrany przewodniczący, bardzo serdecznie panu gratuluję wyboru na przewodniczącego Rady Miejskiej Jeleniej Góry. Jest to wielki obowiązek, ale i wielka odpowiedzialność. Jestem przekonany, że hasła głosowane przez, głoszone przez kandydatów, przez liderów ubiegających się o funkcję i prezydenta, i kandydatów do Rady były szczytne i piękne. Przypomnę niektóre z nich, aby chciały tu żyć nasze dzieci, razem dla Jeleniej Góry. Swoją funkcję traktuję jako służebną.
Te hasła bez względu na przynależność pasują do każdego ugrupowania. I myślę, że każdy z nas, a szczególnie pan przewodniczący, weźmie pod uwagę to, żeby byli zadowoleni nasi mieszkańcy, że nie dyscyplina partyjna, lecz zgodnie z własnym sumieniem należy postępować tak, żeby nasze miasto się rozwijało i żeby nasi, nasi mieszkańcy, nasi wyborcy byli z nas zadowoleni.
Najważniejsze w, tej, w, w tym momencie jest to, że jesteśmy po wyborach, wybraliśmy prezydenta. Myślę, że konsolidacja Rady to jest najważniejszy temat na najbliższe dni, tygodnie, uspokojenie atmosfery. Zobaczymy, czy to się uda. No, ale ja jestem za tym, żeby ta Rada pracowała wspólnie i, i, i jej efekty odczuli mieszkańcy.